Dziś będzie tylko mała poprawka do aktualizacji IT Expansion do PC Building Simulator. Do aktualizacji IT Expansion w PC Building Simulator w tej grze. Raczej nie tak się nie mówi. Została dodana tutaj nowa opcja. Znaczy nowa opcja. Jakby coś takiego, że nie wiem, czy dostajemy w związku z tym jakiegoś maila na skrzynkę naszą pocztową, jednak dostajemy tutaj w tym miejscu takie komputery. One tutaj nie mają żadnej karteczki, jak tutaj na przykład fix, upgrade. Tylko tutaj mamy puste. Ja się zacząłem zastanawiać, co? Jakby, że nie ma tutaj żadnej karteczki, nic z tym komputerem nie mamy zrobić i on jest jakby nasz. Jest nasz, może moglibyśmy sobie ten komputer tutaj nim zastąpić. Ale weźmy sobie na przykład ten komputer. On jest tutaj wszystko zrobione, bo już w nim coś zrobiłem, ale dostajemy taki właśnie wybrakowany komputer. I musimy do niego dodać, no nie wiem, że nie mamy procesora i RAMu. To kupujemy procesor i RAM, wsadzamy procesor i RAM, instalujemy tam system, chyba że był już zainstalowany, ale no, robimy tak, by z tego komputera już dało się skorzystać. Później bierzemy taki komputer i tutaj mamy takie otworzone przejście. Ono tutaj wcześniej nie było otworzone, więc nie wiem, czy teraz to dodali, czy po prostu czy po prostu ja to dopiero teraz odblokowałem. I tutaj sobie wchodzimy do tego pomieszczenia. I tutaj mamy jakby miejsca, w których możemy sprzedać ten komputer. Jednak one są u mnie dzisiaj zablokowane. Zaraz sobie zobaczymy, jak one działają. Bo tutaj mamy chyba, no, tutaj mamy wszystkie te komputery tam zrobione, więc collect i tyle. Co? To ja nie wiem, tamten powinien być ok. Ok. Aha, czyli te komputery to... Aha, to... Tutaj mamy do zrobienia. Aha, to jest normalny komputer. I jeszcze jedna rzecz, którą może Wam za chwilę pokażę, a raczej po cięciu, jest taka, że dostajemy takie zlecenia. Dostajemy tutaj zlecenia w skrzynce pocztowej, które mamy tutaj ikonkę drzwi i musimy wyjść ze swojego biura, by je wypełnić. Wychodzimy z tego biura przez te drzwi? Nie. Wychodzimy z biura, wchodząc tutaj i tutaj zamiast go to PC mamy tutaj go to, nie pamiętam już co, tam chyba, że po prostu mamy informację, że to jest pod naszym biurem i sobie klikamy ten przycisk i tutaj wychodzimy i jakby nie tutaj wychodzimy, tylko jakby nas teleportuje tam. Przy animacji, którą Wam pokażę, A więc są takie dwie rzeczy, które teraz zauważyłem. Jeszcze jest trzecia rzecz. Jest sklep, który możemy tylko odpalić na tablecie i tutaj mam dekor. To jest chyba na IKEA wzorowany. Ale nie wiem. Nie wiem, czy tutaj możemy go pobrać. Chyba nie możemy. Dekor. Niestety na komputerze nie możemy sobie tego użyć. Więc wchodzimy sobie na tableta i tutaj mamy do tabletu, czy jakoś to tam powinno się mówić. I mamy dekor. Weźmiemy sobie ten dekor i tutaj mamy różne rzeczy dekoracyjne do naszego domu. I mamy tutaj card game, jakiś physical edition PC Building Simulator, tak? Jakieś chipsy, nie wiem, możemy siedzenia tutaj dać, nie wiem, no. Są tutaj różne ciekawe rzeczy. Mamy fridge, mamy na lodówkę, nie wiem, dlaczego ona tutaj. O, cheese in here. <laughs> A to jest, może mógłbyś zmieścić tutaj 190 kg sera w tej lodówce. No, nie możemy wiedzieć, dlaczego. Nieważne, nie chcę się tego tłumaczyć, tutaj nie wiem, co to jest bardzo. Nie, jeszcze nie jestem zbytnio dobry z angielskiego, ale coś tam się uczę, to tam dobrze jest. Chodzi mi o to, że na przykład tutaj mamy flopsy, mamy tutaj CD, więc ja sobie kupię CD. I mamy tutaj jeden, jeden. I tutaj mamy disk Pirate Copies. Pirate Copies. Dobra, czyli mamy tutaj Pirate Copies. Buy now. I ona teraz, ta paczka nam powinna za chwilę przyjść. Więc tutaj sobie będę kończyć ten dzień. End day. A, przyszły nowe rzeczy. O, i mamy tutaj tą paczkę, dekor. Klikamy i mamy Pirate Copies. Place item now. I tutaj mamy różne miejsca, w których możemy to położyć. Ja sobie to położę tu. I mamy płyty, mamy floppies. I jest taki sklep. Możemy siedzenia, jak widzieliście, tam lodówkę nawet kupić, w której zmieścimy 190 kg sera. Kupić. Więc no. Więc wiecie. Więc już mamy taki, możemy sobie dekorować ten tutaj nasz warsztat i inne. Możemy sobie budować komputery i je tam sprzedawać. No, ogólnie no fajnie to teraz zobaczyłem, że jeszcze są bardzo fajne rzeczy w tym IT Expansion. O, mogę sobie tutaj go już sprzedać. Tego też i sobie teraz zobaczymy. Mogę to jakoś tutaj.
I nie wiem teraz, co się z tym robi, nie? Wiem. Remove. No to ja nie wiem. To ja nie wiem, jak to się tutaj robi. Może zaraz to ogarniemy. No, ja się w tej chwili powiedzmy, że żegnam, bo jeszcze będzie po cięciu moment, kiedy ja idę do tego innego biura. Witam po krótkim cięciu i już mam takie zlecenie tutaj, gdzie musimy wyjść z tego biura. Tutaj mam komputer i jest to takie zlecenie. Ma tutaj taką oto strzałeczkę z drzwiami. Ja by do niego wejść, ja tam już byłem i niestety coś zrobiłem, bo po prostu nagrywało mi się i przez przypadek kliknąłem Escape, by wyjść jakby z komputera tego, co tam jest. A Escape zakończa nagrywanie w tym programie, który ja mam. Więc tutaj, kontynuując, to mamy tutaj tego maila i tutaj mamy te przyciski, jak zwykle, tylko że tutaj mamy Visit Location Offsite i w nawiasie. I tutaj mamy sobie to kliknąć i wtedy nam wyskakuje taka przejściówka. Ten samochód w ogóle nie wiem, czemu wam o tym będę mówił, ale po prostu był z kierownicą po prawej stronie. No. Taki szczegół zauważyłem. Miałem tutaj komputer. On był włączony, jednak ja tutaj wymieniłem aircoolera. Już go nie będę tutaj demontował, po prostu jest tutaj aircooler. On w ogóle był taki zakurzony, no ale dobra. Dajmy PC Parts, klikamy i tyle. I teraz tutaj muszę kliknąć, bo muszę zakończyć nagrywanie. Dobra, więc sobie włączymy ten komputer. Jeszcze muszę tutaj usunąć wirusy. I polega to na tym, że zostawiamy się nasze to może wycofać. I po prostu jeżeli nie wiemy, co tutaj jest, to mogę sobie, jak widzieliście, bo tutaj mnie nie... Przed chwilą sobie stąd wyszedłem i jeszcze raz wszedłem tutaj. Możemy sobie tutaj wrócić do workshopu naszego. I o, możemy <laughs> zmienić mu peryferia komputerowa. Dobra. Możemy po prostu stąd wyjść i wrócić do swojego workshopu, tam coś przy okazji zrobić, nie? I sobie zakupić potrzebne części naprawy tego komputera, który tutaj jest. Więc sobie usuniemy stąd wirusy. Mamy tutaj już nasz pendrive włożony. Więc to polega na tym, że po prostu się przenosimy do innego miejsca. Co mnie bardzo zaskoczyło.
Bardzo mnie to zaskoczyło, że tak możemy zrobić, że takie coś jest. I po prostu to tyle z tego. Mamy tutaj to pomieszczenie, tylko na początku zauważyłem, że jest inne pomieszczenie. Teraz się zrobiło inne. Ja nie wiem, tam to było w gorszym według mnie stanie. Chociaż tam tutaj miały jakieś kamery i w ogóle, nie wiem. Ale to chyba nie jest to samo pomieszczenie, tylko po prostu jakieś po prostu inne mi tutaj dało, a na początku tylko tamtym dawało. Więc sobie możemy w takim razie wyjść już z tego miejsca, wrócić do swojego warsztatu i po prostu tutaj mamy to ten i to zlecenie z wychodzeniem po prostu tej kolekcji, to tyle. I mamy to. Opowiem to. Hot ticket. O. No. Możemy tak, jest taka opcja i to tyle. I a propos sprzedaży komputerów, nie wiem, jak się je sprzedaje. Mogę tutaj przeminąć jeden dzień, więc nie wiem. No mogę przewinąć jeden dzień, więc po cięciu możliwe, że się zobaczymy. Witam po raz kolejny po cięciu. Jeszcze mamy taki sklep. Tutaj nam wyskakuje na początku regulamin do zaakceptowania i tutaj mamy takie różne ciekawe rzeczy. Bo z tego co rozumiem, to jest Uncle Tim's Bargain Basement. Chyba tak, basement. I tutaj sobie możemy kupić za 400 dolarów, 500, pół tysiąca, o, pół tysiąca dolarów GPU, czyli kartę graficzną, ale chyba nie wiemy, co to jest za karta graficzna. Więc mamy tutaj nowe rzeczy. Tutaj mamy same nowe rzeczy, możemy sobie kliknąć. O, tutaj mamy tańszą. Tutaj mamy ostatnia szansa i tutaj mamy jakieś T and CS. Nie wiem, na czym to polega, to jest chyba, nie wiem. To jest chyba ten regulamin. Możemy sobie kupić coś, ja stąd nic nie będę kupować. To też możemy sobie tylko uruchomić na tablecie. Tak, mamy tutaj to. No, więc taka jeszcze jedna rzecz. Możemy sobie coś tutaj kupić.
I a propos komputerów do sprzedaży, nie wiem, co ja z nimi mam zrobić, nie wiem, jak je mogę sprzedać. Nie wiem, może za pomocą tableta. Nie wiem, na przykład tik, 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 IT. To ja nie wiem, gdzie to jest. Mamy tutaj maila. Co no mogę sobie tutaj to otworzyć? Aha, na tablecie mamy jeszcze inne rzeczy. Aha, chyba tak. Się wydaje. Czy nie? Ale no, mamy takie rzeczy. Aha, czyli tutaj jakieś nie wiem, to tutaj nas a dobra. No więc tak to wygląda i nie wiem, co z tymi komputerami tutaj. Nie wiem, jak ja mogę sprzedać. Chyba ich po prostu nie mogę sprzedać. Pewnie mogę, ale nie wiem nawet jak. Sobie, nie wiem. O. No nie wiem, jak to tutaj zrobić. Więc no, więc BIOS. Pa. Chyba że jeszcze się widzimy po odcinku, jak tutaj to się te komputery ten zrobią. No ale to pa. Ewentualnie będzie kolejny jeszcze klip. No to pa.